Czy są jacyś inni bogowie, czy to tylko puste rzeczy, a może stoi za nimi jakaś rzeczywistość duchowa? Czy wszystko mi jako chrześcijaninowi wolno, czy też moja wolność jest w jakimś sensie ograniczona? W jakim sensie mam być naśladowcą Pawła, do czego on nas wzywa? Zapraszam Was wszystkich na dzisiejsze rozważanie. Witajcie, jesteśmy w pierwszym liście do Koryntian i ostatnio mówiliśmy o Wieczerzy Pańskiej w 11 rozdziale i dzisiaj wrócimy do 10 rozdziału i będziemy czytać od 14 wersetu. Czytamy tam takie słowa. Dlatego, moi ukochani, uciekajcie od bałwochwalstwa. Przemawiam jak do rozsądnych, sami ocencie to, co mówię. Czy kielich duchowych dóbr, za które jesteśmy tak wdzięczni, nie oznacza udziału we krwi Chrystusa? Czy chleb, który łamiemy, nie oznacza udziału w Jego ciele? Ponieważ jest jeden chleb, my, choć liczni, stanowimy jedno ciało. Wszyscy bowiem bierzemy cząstkę pochodzącą z jednego chleba. Przyjrzyjcie się Izraelowi jako ludowi. Ci, którzy spożywają ofiary, stają się uczestnikami ołtarza. Co chcę przez to powiedzieć? Czy to, że ofiara składana bałwanom ma jakieś znaczenie? Albo że samo bóstwo coś znaczy? Otóż chcę przez to powiedzieć, że to, co składają w ofierze, ofiarują demonom, a nie Bogu. Ja natomiast nie chcę, abyście mieli coś wspólnego z demonami. Nie możecie pić z kielicha pańskiego i z kielicha demonów. Nie możecie brać cząstki ze stołu pańskiego i ze stołu demonów. Czy chcemy pobudzać w Panu zazdrość? Czy jesteśmy mocniejsi niż On? Moglibyśmy zadać pytanie, o co Pawłowi tutaj chodzi? Przecież wcześniej mówił, że właściwie można spożywać mięso ofiarowane bałwanom. Ale w Koryncie niektórzy chrześcijanie poszli dalej, ponieważ wszystko mi wolno, to uczestniczyli także w różnych ucztach, które były także w świątyniach pogańskich, ponieważ te bóstwa nic nie znaczą. I Paweł mówi, tak, macie rację. Te bóstwa, tak jak chociażby Izajasz mówi, to są tylko kawałki drewna albo kawałki metalu. Nic nie znaczą. Ale z drugiej strony, można powiedzieć, jest za tym obecność duchowa, ponieważ to demonom zależy, to diabłu zależy na tym, aby zabrać uwielbienie, które ludzie dają, powinni oddawać Bogu i przenieść je na coś innego. Ponieważ człowiek jest stworzony tak, aby uwielbiać kogoś albo coś. I człowiek jest stworzony, żeby uwielbiać Boga, Ale jest tak, że właśnie szatan zabiera to uwielbienie, które należy się Bogu i próbuje kierować je gdzie indziej. I zobaczcie, kluczowym słowem, które jest w tym fragmencie, to jest uczestniczenie. Uczestniczenie. Otóż chrześcijanie, którzy uczestniczyli w takich ucztach w świątyniach, brali udział, właśnie stawali się częścią tego. Stawali się częścią tego obrzędu. I Paweł mówi, że no tak nie powinno być, że stajecie się, wiedząc, że te wszystkie kulty, te wszystkie religie są z jednej strony puste, to też za tym stoją siły zła, które próbują zabrać uwagę i uwielbienie od Boga i postawić je gdzie indziej. I Paweł mówi, nie możecie w tym uczestniczyć. Paweł mówi, zobaczcie, Bóg jest Bogiem zazdrosnym. W Starym Testamencie często było powiedziane, że właśnie Bóg nie chce, aby uwielbiać kogoś innego. Bóg jest stwórcą, Bóg stworzył cały świat. On jest doskonałością i On wie, że będziemy jedynie szczęśliwi, gdy będziemy w społeczności z Nim, gdy będziemy w uwielbieniu z Nim. Ale człowiek często w swoim buncie chce uwielbiać stworzenie. Chce uwielbiać albo jakieś rzeczy, albo jakieś osoby. Pytanie, co jest w tobie? Bo ten fragment zaczyna się od słów uciekajcie od bałwochwalstwa. A więc uciekajcie od tego, co zabiera, co pochłania wasze życie bardziej niż Bóg, co zabiera od uwielbienia Boga. I zastanów się nad sobą, co w twoim życiu jest ważniejsze od Boga, co w twoim życiu sprawia, że próbujesz robić coś bardziej niż służyć Bogu. Czy może być to twoja kariera, czy mogą być to jakieś finanse, czy może to być jakiś człowiek, jakiś idol, czy może jakiś nauk. Co w twoim życiu jest na miejscu Boga, czy zamiast Boga? Fragment ten mówi, uciekajcie od bałwochwalstwa. I w praktyce Paweł radzi tym ludziom, aby nie uczestniczyć właśnie w tych przyjęciach, które są w świątyniach pogańskich, które są częścią uwielbienia tych bogów. Mimo że wiemy, że nie ma innych bogów oprócz Boga Jahwe, to jednak jest ta duchowa obecność demonów, obecność sił zła, które próbują zabrać właśnie uwielbienie należne dla Boga, żeby skierować je gdzie indziej. I dalej Paweł cytuje słowa czy hasło, które często było przez Koryntian powtarzane i pojawiało się już nawet w tym liście wcześniej. Wszystko wolno, wszystko mi wolno. I właśnie zobaczcie, że to hasło z jednej strony jest prawdziwe. Bóg powołał nas do wolności. Chrześcijanie są wyzwoleni z niewoli, a więc wszystko mi wolno. Z tym, że zobaczcie, że czasem ludzie, czasem chrześcijanie mają też tendencję do tego, żeby dobre rzeczy, dobre nawet hasła czy dobre zasady zamieniać tak, aby służyły właśnie im. Czasem bierzemy wersety biblijne i zamiast wczytać się i stosować je do siebie, to albo żyć według nich, to właśnie używamy je w zły sposób. I tutaj to hasło Paweł powtarza to, co Koryntianie mogą powiedzieć. No tak, ale wszystko mi wolno. Paweł mówi tak, wolno, ale nie wszystko jest pożyteczne. I znowu cytuję to hasło, wszystko wolno i znowu kwalifikuje, ale nie wszystko buduje. To, że możesz różne rzeczy, nie oznacza, że powinieneś to zrobić. To, że masz prawo coś zrobić, nie oznacza, że będzie to korzystne, czy że będzie to budujące. I dalej mówi takie słowa. Nie zabiegajcie tylko o to, co służy wam, ale również o to, co służy innym. A więc w tej całej wolności nie powinno być tak, że wszystko idzie do mnie, żebym tylko ja się podbudował, żebym tylko ja korzystał, ale Paweł mówi, zabiegajcie też o to, co służy innym. Patrzcie na innych, ponieważ chrześcijaństwo polega właśnie na służeniu sobie nawzajem, na służeniu Bogu, na miłości do Boga i do swojego bliźniego. A więc nie patrzcie tylko na to, co możecie i będę to robił, bo mogę, ale właśnie na to, co też pomaga innym. I dalej Paweł rekapituluje, podsumowuje cały ten wątek, który idzie już od kilku rozdziałów i mówi: jedźcie wszystko, co się sprzedaje na targu mięsnym. Dla spokoju sumienia w nic nie wnikajcie. Otóż na targu mięsnym sprzedawało się też rzeczy, mięso, które było ofiarowane w świątyniach, które pozostawało po ofiarach, które nie zostało spożyte czy spalone, brano i sprzedawano na targu mięsnym. I Paweł mówi, kupujcie, nie wnikajcie, gdyż własnością Pana jest ziemia i to, co ją wypełnia. A więc cytuję tutaj psalm, który mówi, i tak to wszystko należy do Boga. Wiemy, że mięso samo w sobie nie jest ani czymś duchowo dobrym, ani złym, po prostu służy ciału. Jeśli zaprasza was ktoś z niewierzących, a chcecie pójść, jedźcie wszystko, co przed wami postawią. O nic ze względu na sumienie nie pytajcie. A więc idźcie, kosztujcie, nie pytajcie. Tak jak niektórzy lubią pytać, jakie to dobre, a z czego to zrobione, a jak to przyrządzone. Często kobiety mają taki zwyczaj. I pamiętam, kiedyś moja ciocia jadła mięso w gościach i mówi, jakie to dobre mięso, bo bardzo jej smakowało. Mówi, a z czego to jest zrobione? No i gdy się dowiedziała, że z końskich języków, <laughs> to od razu przestało jej to smakować. I Paweł mówi po trosze w duchowy sposób, nie pytajcie, nie pytajcie. Coś przeciwnego, co Żydzi praktykowali. Żydzi chcieli wiedzieć, z czego to jest zrobione i jak, ponieważ chcieli spożywać czysty pokarm, koszerny pokarm. Paweł natomiast mówi spokojnie, nie pytajcie o nic, po prostu jedźcie, bo nie ma w tym żadnej duchowej rzeczy. To tak jak czasem my próbujemy duchową jakąś rzeczywistość wstawić do pewnych rzeczy, które tej duchowości nie mają. Przychodzi mi na myśl chociażby szczepionka, że jest to coś duchowego, nie powinno się przyjmować albo powinno i tak dalej. Nie, to nie jest ta kategoria, to jest zupełnie, zupełnie coś innego. A więc jeśli zaprasza was ktoś z niewierzących, a chcecie pójść, jedźcie wszystko, co przed wami postawią. O nic ze względu na sumienie nie pytajcie. Jeśli jednak ktoś powiedziałby wam, to jest ofiara złożona bóstwom, nie jedźcie ze względu na tego, który zwrócił na to uwagę, a także ze względu na sumienie. Mówię jednak nie o twoim sumieniu, lecz tej drugiej osoby, bo dlaczego moja wolność miałaby być osądzona przez cudze sumienie? A więc Paweł mówi, jeżeli ktoś przyjdzie i powie do ciebie, to co robisz wynika z jakiejś tam na przykład długoletniej pogańskiej tradycji, albo tu akurat w tym przypadku, jeżeli przychodzi osoba, i to może być niewierząca osoba, która ciebie próbuje, żeby zobaczyć, albo wierząca osoba, która jest słaba w wierze i dla niej akurat spożywanie mięsa, które byłoby poświęcone bóstwom, ma potencjał do tego, żeby uczynić ją gorszą, aby ją zgorszyć, to wówczas nie powstrzymaj się od jedzenia, bo po co ta osoba ma myśleć i ciebie potępiać w swojej głowie, w swoim sumieniu. A zatem cokolwiek jecie lub pijecie, albo cokolwiek czynicie, wszystko czyńcie na chwałę Bożą. Jest to świetna zasada, którą powinniśmy stosować. Gdziekolwiek idziemy, cokolwiek robimy, czy jesteśmy w stanie za to podziękować Bogu? Czy jesteśmy w stanie powiedzieć: Boże, uwielbij się w tym, co robię, uwielbij się w tym miejscu, w której idę. Czy jesteśmy w stanie powiedzieć: Panie Boże, tak dziękuję, że oglądam ten film i uwielbij się też w tym czasie. Czy jesteś w stanie powiedzieć, że Twój komentarz na Facebooku uwielbia Boga, że właśnie On jest czymś uwielbiającym Boga? Paweł daje świetną zasadę. Cokolwiek jecie lub pijecie, albo cokolwiek czynicie, wszystko to czyńcie na chwałę Boga. Bądźcie ludźmi, którzy nie dają powodu potknięć ani Żydom, ani Grekom, ani Kościołowi Bożemu. Podobnie jak ja staram się zadowolić wszystkich we wszystkim. I teraz tak, zobaczcie, niektóre osoby, niektórzy chrześcijanie chlubią się tym, że obrażają wszystkich dookoła. Chlubią się tym, że próbują sprawić, że wszyscy inni czują się gorsi, wyobcowani. Ale nie na tym polega ta sprawa. Nie dawajcie powodu, nie wprowadzajcie bezsensownego podziału. Tak radzi Paweł, bo nie o to tu chodzi i mówi o tym, że podobnie jak ja staram się zadowolić wszystkich we wszystkim, dbając o to, co mi służy, nie dbając o to, co mi służy, ale co służy innym, bo zależy mi na ich zbawieniu. Otóż motywacją powinno być zbawienie innych osób. Motywacją powinno być to, aby oni poznali Boga. To, że bez sensu ich obrażasz, to, że wprowadzasz nieprzyjaźń między sobą a nimi, nie służy ich zbawieniu. Oni przez to nie będą przychodzić i pytać się do ciebie. Oczywiście nie chodzi o to, abyśmy tolerowali zło, akceptowali zło i tak dalej, ale zobaczcie, że Jezus nie wprowadzał specjalnie nieprzyjaźń między siebie a grzeszników, właśnie grzesznicy przychodzili do Niego. I dlatego Paweł mówi, że on w ten sposób też podchodzi, on w ten sposób próbuje podchodzić do innych, nie próbując alienować się od innych, czy wprowadzać jakąś wrogość między sobą a innych, ale właśnie zależy mu na innych zbawieniu. I dlatego kończy w 11 rozdziale, pierwszym wersecie, akurat niefortunny podział: bądźcie moimi naśladowcami, jak ja jestem naśladowcą Chrystusa. A więc Paweł kończy ten wywód mówiąc, słuchajcie, ja tak robię, tak róbcie, ponieważ też ja robię to, co Jezus zrobił. Jest powiedziane, że Jezus trzciny nadłamanej nie dołamał. Nie mówił, ty grzeszniku, jak możesz, więcej już nie powstaniesz. Nie wprowadzał tej nieprzyjaźni, ale właśnie próbował podnosić, próbował pomagać grzesznikom, tak aby jak najwięcej osób mogło z jednej strony usłyszeć Ewangelię i zawierzyć Jezusowi. To właśnie Paweł też próbował w ten sposób podchodzić do innych osób, do niewierzących, tak aby niepotrzebnie nie antagonizować, ale żeby właśnie wziąć i żeby jak najwięcej osób mogło być zbawionych. I mówi, w ten sposób też podchodźcie wy, naśladujcie mnie, jak ja naśladuję Chrystusa właśnie w takim podejściu. I pytanie do ciebie, czy właśnie w ten sposób robisz, czy twoja obecność w pracy, czy twoja obecność w internecie, czy gdziekolwiek jesteś, czy wprowadza zgodę, czy wprowadza niepotrzebny podział, czy to, co robisz, służy Bogu i służy zbawieniu ludzi, czy też służy tylko i wyłącznie potępieniu innych, żebyś ty poczuł się lepiej. Paweł mówi, nie chodzi o to, co służy mi, ale powinno zależeć mi na tym, aby mówić, aby czynić tak, by to służyło innym, aby oni mogli być zbawieni. Dlatego podsumowując, pamiętajmy, wszystko mi wolno, ale nie wszystko jest pożyteczne. Wszystko mi wolno, ale nie wszystko buduje i cokolwiek czynię, gdziekolwiek jestem, cokolwiek oglądam, czegokolwiek słucham, To wszystko powinno być na chwałę Boga. Czy jesteś w stanie za każdym razem, cokolwiek robisz, dziękować Bogu za to, co robisz i uwielbiać tym? I właśnie czy chcesz, czy twoją motywacją jest służenie innym i czy twoją motywacją jest to, aby inni byli zbawieni. Niech Bóg nas prowadzi tak, aby właśnie jak najwięcej osób mogło uwierzyć i uwielbić Go dzięki Twojemu i mojemu życiu. Amen. Na koniec kilka ogłoszeń. We wtorek oczywiście mamy studium listu do Galacjan i omawiamy tam owoc Ducha Świętego, czym jest miłość, czym jest radość, czym jest pokój, czy chrześcijanin powinien cały czas chodzić uśmiechnięty, czy na tym polega radość, na czym polega w ogóle pokój. Także te rzeczy omawiamy w trakcie studium listu do Galacjan obecnie, także serdecznie zapraszamy, wtorek, godzina 19 przez Zooma. Link można znaleźć na Facebooku. W piątek oczywiście mamy służbę dla osób bezdomnych, godzina 19, przepraszam, godzina 17:30 przy Bramie Portowej w piątek. Natomiast w niedzielę 2 maja będziemy mieli wspólny czas na nabożeństwie. Nabożeństwo będzie na zewnątrz i zapraszamy Was serdecznie, ulica Łomżyńska 4 i będziemy chcieli spędzić dłuższy czas, nie tylko godzinkę, ale trochę więcej na społeczności ze sobą. Dlatego serdecznie zapraszamy. Nasz Panie, tak dziękujemy Tobie, że Ty jesteś naszym Bogiem i tak prosimy, abyś odbierał sobie należną chwałę we wszystkim, co robimy, we wszystkim, co mówimy, we wszystkim, co myślimy, tak aby cokolwiek się dzieje, aby w naszym życiu, aby mogło uwielbiać Ciebie. Tak dziękujemy, że jesteś Bogiem wspaniałym i dobrym. Niech Tobie będzie chwała i cześć. Amen. Także do zobaczenia. Jeżeli nie we wtorek czy w piątek, to w niedzielę za tydzień na ulicy Łomżyńskiej 4 o godzinie 11. Serdecznie zapraszamy.